Dzień dobry, dobrego dnia. Ja mam na imię Rafał. Tu za chwilę będziemy rozmawiać z moim kolegą Romanem z Ukrainy. Ja zajmuję się marketingiem społecznościowym albo ty, tymi projektami biznesowymi, marketingiem już prawie dwanaście trzynaście lat. Pracowałem przede wszystkim w marketingach produktowych, a od kilku, można powiedzieć, miesięcy poznałem Romana, jednego z najlepszych na dzień dzisiejszy, uważam, specjalistów w branży marketingu społecznościowego w Europie. Młody, dynamiczny chłopak, który rozwija biznes na całym świecie na dzień dzisiejszy, już nie tylko Europa, ale cały świat. I mamy okazję ze sobą współpracować w tym projekcie. Uważam, że jest to bardzo duży specjalista, chłopak skromny, ale o wielkim sercu i po prostu o wielkich umiejętnościach. Dlatego podjęliśmy współpracę i ten projekt, który dzisiaj chcemy Wam przedstawić, jest projekt, projektem dla każdego. Ja pochodzę, można powiedzieć, z drugiej generacji ludzi przed pięćdziesiątką, a więc mam dużo problemów, jeżeli chodzi o sprawy techniczne, ale przy pomocy takiego człowieka tak samo odnalazłem się w tym biznesie. I teraz po prostu chciałbym dać głos Romanowi i będziemy się starać to tłumaczyć na język polski i po prostu jest to nasza premiera i trzymajcie za nas kciuki i Roman daje Tobie głos.
Да, спасибо, Рафал. Всем привет, дорогие друзья. Мое имя Роман Ворода, я живу в Украине, занимаюсь сетевым бизнесом с две тысячи восьмого года. Так же, как и Рафал, участвовал в многих, ну, в продуктовом сетевом бизнесе, в продуктовой сетевой компании, развивался и не в одной. И где-то с две тысячи двенадцатого года я начал заниматься инвестиционными сетевыми проектами, инвестиционным бизнесом, где есть маркетинговая составляющая, а также криптовалютой с две тысячи шестнадцатого года. На сегодняшний день мы развиваем несколько направлений, что касается инвестиций, и буквально недавно мы зашли в новый э, и проект, я бы его не, не могу назвать инвестиционным, это сообщество, э, сообщество, у которого есть своя идеология, у которой есть своя философия, потенциал развития, и недавно был только-только-только старт того инструмента, о котором мы будем говорить.
Roman, przetłumaczę Cię.
Да.
Przetłumaczę Cię. Będziemy robić tak, że żebyśmy się nie zapominali, że będziemy po prostu dla tak jakby dwóch kategorii ludzi, dla ruskojęzycznych, rosyjskojęzycznych i dla polskojęzycznych. My się zapominamy, bo my się dwoje rozumiemy. A więc tak, ja chciałbym przetłumaczyć mniej więcej, co Ty powiedziałeś, że Ty po prostu zajmujesz się już biznesem od kilku lat, właściwie od dwa tysiące dwunastego roku, w, uczestniczyłeś w różnych projektach, w projektach biznesowych i, i produktowych, ale przede wszystkim Miałeś do czynienia z biznesami, które, które dotknęły o kryptowalutę, z, z biznesami inwestycyjnymi tak samo. I teraz właśnie zaczęliśmy od niedawna ten świeży projekt biznesowy, o którym teraz bliżej powiesz. Umówmy się w ten sposób, że będziesz mówił parę zdań i ja cię będę tłumaczył.
Угу.
Okej.
И э, мы недавно начали развивать этот проект, и уже есть результаты. Чтобы вы понимали, друзья, э, это сообщество. Я вкратце обрисую картинку, покажу результаты, покажу, как это все выглядит. Э, вкратце картинка. Э, есть сообщество, которое существует на протяжении уже полутора лет. Это сообщество организовал э, человек по имени Искандер Хасанов. У нас есть с ним прямая связь с руководителем. Кому будет необходимо с ним познакомиться, задать вопросы лично, в этом нет проблем. Наверное, перевед... Рафал переведет.
A więc Roman powiedział wstępnie, że od niedawna właśnie zaczęliśmy nowy projekt, który istnieje już ile? Półtora roku czasu, tak? Półtorej goda, tak?
Так.
Półtorej goda jest общество, ludzie, którzy są zrzeszeni. Ludzie, którzy są zrzeszeni, na dzień dzisiejszy już jest kilka tysięcy, tak? Kilkaset, kilkaset tysięcy ludzi, tak?
Так. Так.
I główny właściciel firmy nazywa się pan Iskander. I Roman, powiedz dalej.
Окей. Внутри этого сообщества есть криптовалюта. Криптовалюта называется WEC. И она является внутренней расчетной единицей внутри этого сообщества. И главная цель, к чему э, идет Искандер, это создание большого комьюнити, и внутри этого комьюнити торговой площадки, где продаются разные товары и разные услуги, и взаиморасчетной единицей есть криптовалюта WEC.
A więc teraz tak, żebyśmy to dobrze zrozumieli. W tej naszej całej społeczności, którą tworzymy, ona non-stop rośnie i jest ona tak jakby, jest ona kryptowalutą. Posiadamy walutę W E C, która w tym naszym środowisku, ona non-stop rośnie do góry i cała filozofia właściciela Iskandera jest taka, żebyśmy stworzyli platformę sprzedażową, jak największą, jedną z największych na świecie. I dlatego po prostu poszerzamy nasze, naszą, naszą grupę ludzi.
Эту криптовалюту можно майнить и на майнинге зарабатывать. Было создано, то есть
A więc na tej, na tej kryptowalucie, tak, na tej kryptowalucie mining my możemy zarabiać.
Да. И было создано мощности недавно, двадцать третьего апреля, вот тот инструмент, на котором, о котором будет идти сейчас речь именно, на котором можно быстро заработать и э, много. И он называется A C C, это мощностя для майнинга этой криптовалюты WEC.
A więc tak, półtora miesiąca temu został stworzony ten, ten mining, tak, dobrze, dobrze to rozumiem, tak? I ta kryptowaluta, którą, którą my się posługujemy, został stworzony nowy instrument. Ten instrument nazywa się A C C, żeby ta jednostka po prostu jak najszybciej nabierała szybkości, żebyśmy jak najszybciej mogli zarabiać, tak by to pokrótce.
Да. И э, этих A C C мощностей выпущено было, их эмиссия ограниченное количество, сто пятьдесят тысяч. И таким образом, э, их, благодаря тому, что у них есть реальное применение, эти A C C все хотят купить, и из-за того, что все хотят их купить, цена растет вверх. И с двадцать третьего апреля по сегодняшний день, а сегодня у нас э, девятнадцатое мая, цена выросла с десяти центов до двух долларов сорока центов, то есть две тысячи четыреста процентов за двадцать семь дней.
Okej, a więc spróbuję to przetłumaczyć. Tych jedynic zostało wypuszczonych w firmie sto pięćdziesiąt tysięcy. I teraz co jest bardzo ważne, najważniejsze, moi drodzy, że firma start, start, startowała dwudziestego trzeciego kwietnia i ta jedynica wtedy miała A C C miała zero przecinek dziesięć centa, ponieważ zapomnieliśmy tutaj powiedzieć, że wszystko jest podawane w dolarach, bo ten, ten biznes, który tutaj przedstawiamy, jest międzynarodowy. I w przeciągu e, miesiąca, może trochę więcej, e, w ten zero przecinek dziesięć centów wyrosło do dwóch czterdzieści dwa dolary czterdzieści centów, a więc wzrost jest przeszło dwa tysiące procent.
Окей. И чтобы не быть голословным, я поделюсь, наверное, экраном, переключу на переднюю камеру для того, чтобы показать, как она росла, как это все происходит.
A więc, żeby nie być gołosłownym, Roman teraz pokaże ekran komputera i, i pokaże właśnie, jak to wszystko wygląda. I teraz zobaczymy, można powiedzieć, fakty.
Она стартовала в своих продажах. Она стартовала в своих продажах, это было двадцать, двадцать, я оговорился, двадцать первого апреля на самом деле.
A więc
двадцать первого апреля, да, Петин, да.
April to kwiecień, tak? April, kwiecień, kwiecień, tak? Tak. A więc, tak jak Roman powiedział, dwudziestego, około dwudziestego kwietnia po prostu starczy, startowała ta jedynica.
Ta jednostka.
Цена составляла десять центов, и с каждым днем цена росла, росла, ну и продолжает расти, и вот она растет, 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 и на сегодняшний день у нас девятнадцатое мая цена составляет два доллара сорок центов. То есть люди, которые приобрели эту, эту, скажем, мощность A C C, вот здесь вот где-то там по двадцать, по тридцать центов, по сорок центов, даже те, которые приобрели вот восьмого мая по доллар двадцать, сегодня она составляет цена два сорок, и это достаточно хороший заработок за короткий период.
A więc przetłumaczę to. Ja myślę, że większość z nas zrozumiała, ale jeszcze raz. Tutaj, tutaj co, to, co Roman pokazywał, wykres nam pokazuje, że dziesięć centów mieliśmy na samym początku i po prostu ta nasza jedynica A C C, ona non-stop rośnie. I to, co, co żeśmy zauważyli, że są osoby, które kupują za dolar, za półtora dolara, za dwa dolara i w przeciągu tego miesiąca czasu albo parę dni więcej, no prawie dwa tysiące, dwa tysiące procent przyrostu, a więc idzie non-stop do góry i wszyscy są zainteresowani, żeby ją kupić.
Да, и больше этого, ее не, нельзя просто так купить, чтобы вы сегодня вот приходите и э, покупаете, потому что их ограниченное количество и создается очередь на покупку. И как видно, вот,
I teraz ja to przetłumaczę, to, to jest bardzo ważne. Ja na samym początku nie mogłem tego zrozumieć. Yy, żebyśmy zrozumieli, została wypuszczona jakaś ilość tych, tych, tych monet i jeżeli ty wejdziesz do firmy, ty nie możesz ich od razu kupić. Ty musisz po prostu stanąć w kolejce i ty czekasz, aż przyjdzie twój moment, żeby, żeby można było kupić te A C C, tą walutę.
да, потому что их ограниченное количество, и они постоянно растут в цене. И вот здесь вот, э,
A więc jest, jest, jest po prostu ograniczona ilość i ona non-stop rośnie w cenie.
да, и здесь мы выставляем, создаем заявку на покупку, и как мы видим, ордеров на продажу, то есть людей, которые хотят ее продать, их про- просто нету. То есть каждый из нас понимает, что завтра она будет дороже, и завтра мы можем продать их дороже. А ордеров на покупку, то есть продать я могу свободно, у меня на данный момент две тысячи восемьсот сорок шесть A C C, и продать я их могу свободно, сразу же кто-то купит, та, чья очередь кого подошла. И вот смотрите, сколько людей, сколько людей, желающих купить эту мощность, потому что ажиотаж просто невероятный. Я сейчас долистаю до самого низу.
A więc będę mówił, tak jak tutaj Roman pokazał, z lewej strony y, mieliśmy po prostu miejsce, gdzie ktoś chce sprzedać na dzień dzisiejszy tą, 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 tą jednostkę, te nasze A C C i zauważcie, nie ma ani jednej osoby, która chce sprzedać. Na dzień dzisiejszy są wszystkie osoby, które chcą po prostu kupić i kolejka jest olbrzymia. Na dzień dzisiejszy chyba tam jest przeszło trzy tysiące osób, tak? Które czekają w kolejce.
четыре тысячи сто девяносто человек.
Ile? cztery tysiące. Już jest cztery tysiące osób, które czekają po prostu, żeby kupić tą jednostkę A C C.
Да, и с каждым днем цена увеличивается, и в день цена примерно растет на три, пять, семь, десять, и бывают дни, что на пятнадцать процентов цена A C C поднимается вверх. И за сегодняшний день цена на один процент выросла, за сегодня только.
To jest teraz naj... I teraz to, co jest najważniejsze. Najważniejsze dla nas jest to, że cena codziennie rośnie, przybliżno, przybliżnie, w przybliżeniu, przepraszam, rośnie od trzech nawet do czternastu procent w przeciągu dnia, do góry.
Да. И с каждым днем количество людей, желающих купить эту мощность A C C, возрастает на разные суммы. Кто-то на сто долларов, кто-то на двадцать, кто-то на двести, кто-то там на тысячу восемьсот девяносто. То есть разные суммы, но они ждут своей очереди на покупку, и по-, потому что понимают, что купив эту A C C, завтра они ее продадут дороже. И чем быстрее вы займете э, свою очередь, свое место вот здесь, тем быстрее вы купите, тем дешевле вы купите и, скажем, тем больше есть возможность заработать на пассиве.
A więc to, co Roman powiedział, ja myślę, że większość z nas zrozumiała, że w, jest bardzo dużo osób, które na dzień dzisiejszy czeka na swoją kolejkę, żeby kupić. Ktoś na sto dolarów, ktoś, ktoś na dwadzieścia pięć dolarów, ktoś na tysiąc, na prawie na dwa tysiące dolarów. I każdy rozumie jedno, że jeżeli przyjdzie jego kolejka i może po prostu kupić, to na drugi dzień po prostu ta jednostka A C C, ona już będzie droższa. A więc każdy, każdy wie, że w, w automacie zarobi.
Э, да, все правильно. И что интересно, то есть здесь можно заработать на пассиве, и купив дешевле A C C и продав ее дороже, когда она вырастет в два раза, в три раза, в четыре, в пять раз, а может и в шесть, и в десять раз вырасти ее стоимость. Как мы уже видим, выросла в двадцать три раза стоимость, в двадцать четыре за неполный месяц.
A więc to, co teraz Roman powiedział, to przetłumaczę, bo to jest fantastyczne. Słuchajcie, można po prostu uzyskać pasyw, a więc weźmy, że mamy jakąś wolną gotówkę, możemy zainwestować, przychodzi nasza kolejka, kupujemy nasze A C C i w przeciągu miesiąca czasu możemy zarobić nawet dwadzieścia cztery razy, a więc yy, ta jednostka tak jakby się, się obróciła, więc na, na prosty chłopski rozum, sto od, od dwustu do tysiąca procent, nawet i więcej. My znamy sytuację, gdzie w poprzedniej firmie ta jednostka, ja zaufałem wtedy Romanowi, ona przeszło prawie trzy tysiące procent poszła do góry.
И я в этом бизнесе зарегистрировался девятого мая, и с девятого мая я сразу понял суть этого, я понял, что это выгодно, что это интересно, и я присоединился, и поскольку здесь есть маркетинговая составляющая, здесь есть возможность заработка по маркетинг-плану, я сразу же начал активно развивать структуру, и за сколько дней, восемь или девять, за девять дней у меня в структуре на данный момент шестьсот восемьдесят четыре человека в команде, и это говорит о том, что это интересно всем.
A więc teraz chcę to powtórzyć. Roman od razu miesiąc temu, niecały miesiąc temu, yy, nie, ile, ile dni, ile dni nazad ty weszłeś?
девятого мая, восемь дней назад.
dziewiątego maja, a więc dziewiątego maja, dziewiątego maja Roman po prostu podjął współpracę z firmą, od razu zrozumiał sens tego biznesu. Na dzień dzisiejszy, po, po można powiedzieć, dzisiaj mamy który, jak nagrywamy te nagranie, dzisiaj jest dziewiętnasty, tak?
Так.
dziewiętnastego maja, a więc po dziesięciu dniach u Romana jest sześćset osiemdziesiąt osób w grupie, tak? I tutaj nie widzimy, jakie jest tam
Заработано рефера-, реферальных три тысячи четыреста двадцать пять э цэ цэ, но курс на сегодняшний день вы видели два сорок.
trzy tysiące czterysta tysięcy, trzy tysiące czterysta dolarów zarobionych jest po prostu z, aha, z A C C, A C C, a więc po prostu ten kurs non-stop rośnie do góry.
а цэ цэ, а цэ цэ.
Ja zapomniałem jeszcze powiedzieć najważniejszą rzecz, że jest plan marketingowy, który, gdzie można budować po prostu strukturę. O, o tym za chwilę będziemy mówić na ten temat. I teraz żeśmy już tego tematu dotknęli.
Э, окей, то есть это получается у нас там восемь или может даже больше, восемь тысяч долларов или девять тысяч долларов буквально вот за десять.
Około ośmiu tysięcy, około ośmiu tysięcy dolarów zarobione za, za dziesięć dni.
Есть абсолютно все инструменты для того, чтобы зарабатывать, то есть есть список партнеров. Вот смотрите, как происходит операция. Вот это вот за сегодняшний день, за девятнадцатое мая, два а цэ цэ реферальных вознаграждений, один, двенадцать. То есть люди присоединяются, покупают лицензии, и мы получаем, зарабатываем реферальные.
A więc tutaj to, co Roman powiedział, mamy instrument, gdzie widzimy podgląd, ile jest osób w naszej strukturze, ile żeśmy za, zarobili z referalnego przy, przygłoszenia. Tu jest po prostu ta referalna zsyłka, którą teraz Roman pokazywał. I teraz przejdziemy do zarobku z planu marketingowego, z zarobku z licencji.
Э, да, то есть для того, чтобы здесь начать зарабатывать, необходимо приобрести лицензию. Есть четыре вида лицензий: за тридцать долларов, за триста, три тысячи и пятнадцать тысяч долларов. Каждая из лицензий, у нее есть свои условия, э, как по маркетингу, так и объемам на покупку и на продажу этих а цэ цэ. То есть чем выше у вас лицензия, тем на большую сумму вы можете купить э, а цэ цэ и тем самым больше заработать.
A więc teraz przetłumaczę. Żeby zarabiać z planu marketingowego musimy wykupić licencję. Mamy możliwość wykupienia licencji na trzydzieści, na trzysta, na trzy tysiące i na piętnaście tysięcy. Każda licencja, którą kupujemy, daje nam ograniczoną możliwość kupienia A C C. I tak samo ograni-, każda licencja daje, daje nam możliwość większego za, za, zarobku w planie marketingowym z budowy struktury.
Э, да, э, у меня лицензия за три тысячи долларов. Изначально, как я присоединился, я, чтобы попробовать, взял лицензию за триста долларов. Вы можете взять любую, можете взять и за тридцать, чтобы попробовать, пока разобра-, э, раз-, чтобы разобраться. Потом перейти на повыше лицензию. Лично я взял за триста долларов лицензию и по-, через несколько дней взял, э, сделал апгрейд до трёх тысяч.
A więc tutaj Roman powiedział, ja myślę, że wszyscy zrozumieli, wszedł na licencję na trzysta, tak, można wejść tak samo na trzydzieści, na dzień dzisiejszy Roman jest już na licencji na trzy tysiące, co jest najważniejsze, że można zacząć od małej licencji albo od średniej i po prostu później przejść na następną licencję większą, gdzie daje nam większe możliwości zarobku.
Э, лицензия дает нам право заработка по маркетинг-плану, и лицензия дает нам право на покупку и на продажу A C C. То есть, э, есть, без лицензии мы не сможем ни купить, ни продать A C C, которые, на которых мы зарабатываем.
A więc licencja daje nam możliwość i budowania struktury, i zarabiania w, w planie, w planie marketingowym dolarów. Bez licencji my nie możemy budować grupy i bez licencji my nie możemy otrzymać prowizji i nie możemy kupić jednostek A C C, które rosną, wiadomo, w cenie.
Да, то есть, да, все, все правильно. То есть изначально, например, вы покупаете лицензию за триста долларов, допустим, э, купили лицензию,
A więc wy kupujecie licencję za trzysta dolarów.
и, э, после этого вы, э, э, встаете в очередь на покупку A C C. Вы создаете заявку вот здесь на покупку A C C на любую сумму. Купили лицензию и поставили вот здесь вот, например, там на тысячу долларов, э, создаете заявку на покупку A C C, и ваш ордер попадает в самый низ, э, под всех людей, ну, согласно очереди.
A więc teraz to przetłumaczę. A więc po kupieniu licencji, w zależności czy to jest na trzydzieści, czy to jest na trzysta, każda licencja robi nam limit, co jest ważne, możliwości kupienia po prostu A C C. I wtedy wchodzimy tutaj po lewej stronie, gdzie Roman pokazał, przykładowo kupujemy za tysiąc, tysiąc dolarów, tak? I wtedy przenosimy się do kolejki i my tą kolejkę, co jest fajne, my ją non-stop widzimy. My widzimy kolejkę do przodu, która, która jest przed nami i kolejkę za nami tak samo. I po prostu czekamy do momentu, kiedy przyjdzie nasz kolej możliwości kupienia A C C.
И когда придет наша очередь на покупку, мы купим ее по той цене, которая будет на момент э, нашей покупки, и ждем своей очереди, когда, э, ну не очереди, а ждем роста и продаем по цене там в два раза дороже, в три раза дороже, в четыре раза дороже.
A więc tak jak Roman tutaj powiedział, w momencie, kiedy przychodzi nasza kolej, zakupujemy A C C, tak, i trzymiemy sobie ją do momentu, który chcemy, czy jeden dzień, czy dwa dni, czy, czy parę dni, aż po prostu zarobimy więcej czy mniej i od razu możemy sprzedać.
И самое важное из этого всего, есть маркетинг-план. Пока мы ждем в очереди, мы имеем возможность зарабатывать A C C уже тут и сейчас по сегодняшнему, по текущему курсу.
I co jest najważniejsze, że my według, dzięki planu marketingowego my możemy już po prostu, bo to Roman nie zdążył powiedzieć, że prowizję, którą my otrzymujemy w dolarach, ona z automatu jest zamieniana na A C C i to jest fantastyczne, a więc po prostu nasza prowizja od razu rośnie do góry, a więc trzy procent albo dziesięć procent dziennie, non-stop. Są dwie drogi pozyskania A C C. Pierwsza droga to jest po prostu poprzez kolejkę, a więc czerchę, tak, gdzie czekamy, a druga możliwość, o której teraz Roman powie, to jest po prostu z planu marketingowego, gdzie my wcześniej już dostajemy po prostu nasze jednostki A C C. Dobra, Roman, słuchamy Cię.
И по маркетинг-плану, вкратце, у нас есть четыре уровня, по которым мы можем зарабатывать. С первого уровня мы зарабатываем десять процентов, со второго двадцать процентов, с третьего тридцать процентов, с четвертого сорок процентов. И, как вы видите, по маркетингу с каждым уровнем в глубину мы больше процентов зарабатываем. И это просто фантастика, и из-за этого, скажем, такие доходы, о которых я говорил в начале видео.
A więc tak jak Roman powiedział, i dla mnie to był szok, powiem teraz, dlatego że tak jak widzimy, z pierwszego marketingu, z pierwszego poziomu mamy zarobek dziesięć procent. Później jest nasza następna, drugi, drugi poziom głębokość, gdzie wiemy, że zawsze jest coraz więcej osób, jest dwadzieścia procent. Następny poziom trzydzieści procent i ostatni czterdzieści procent. Są tylko cztery, cztery poziomy, ale to jest wystarczające. Uwierzcie mi, jak wziąłem po prostu długopis, kartkę i kalkulator, jak zacząłem liczyć, byłem po prostu w szoku. Tak jak powiedział Roman, to jest po prostu fantastyka.
Да. Ну, в принципе, в принципе, друзья, вот это вот то, что хотел бы сказать, вот вкратце объяснил. Я знаю, что много чего непонятного, много чего надо, в чем будет разобраться. Если другие какие-то компании, проекты, мы понимаем там со второго раза, как начали изучать здесь, наверное, с четвертого, но поверьте, оно того стоит, и те доходы, которые здесь возможно зарабатывать, это просто, просто фантастика. И то, что надо разобраться, это надо, надо сделать, и Рафал, в принципе, в этом поможет.
A więc tutaj to, co Roman powiedział, ja się cieszę, że, że po prostu rozumiem i tak jakby bardzo szybko włączyłem się w, w rolę tłumacza. Słuchajcie, każdy z nas musi się po prostu z tym rozebrać, tak? Musimy to po prostu rozłożyć na czynniki pierwsze. Dla mnie to tak samo było niezrozumiałe na samym początku, ale uwierzcie mi, jeżeli zaczynamy wchodzić w to, to zaczynamy rozumieć, że to ma wszystko sens i logikę. I, co, i to, co powiedział Roman, może największe pieniądze są dopiero na czwartym poziomie, ale jest to tego warte, jest to tego warte.
Да, то есть э, э, я много чего не сказал, потому что видео бы, если бы все начал рассказывать, оно бы затянулось на два часа. Э, и м, просто вот это, чтобы вы понимали, A C C, и вот это, то, что я показал, это только маленький-маленький, э, маленькая складовая часть большого механизма, который еще не запущен на полную мощь э, руководителем Искандером Хасановым, кстати, с которым есть связь, и вы можете посетить и вебинары, мы можем познакомить вас лично с ним, если вы загоритесь, как и мы, этим бизнесом и увидите в этом потенциал и возможности.
A więc to, co powiedział Roman, jest, jest możliwość, mnie tam pewne myśli uciekły, ale to, co najważniejsze, ja zapamiętałem, jest możliwość po prostu kontaktu z właścicielem i, i ten projekt, który dzisiaj żeśmy wam przedstawili, jest tylko minimalną częścią całego mechanizmu w, w całej firmie. I to, co mnie się tak samo spodobało, a ja też już po prostu no, kilkanaście lat pracuję w tej branży, że jest możliwość rozmowy z właścicielem. A ja dwukrotnie miałem możliwość posłuchania właściciela. Właściciel wywodzi się z marketingu sieciowego, a więc on rozumie potrzeby i partnerów, i rozumie potrzeby biznesu. To jest bardzo ważne. Słuchajcie, mogą być najlepsze biznesy, ale jeżeli nie ma po prostu ten kontaktu z właścicielem, nic nie pójdzie do przodu.
Да, и внизу под этим видео, я так понимаю, будет Рафала ссылка для регистрации реферальная, для того, чтобы вы могли присоединиться в его команду. Внизу будет ссылка также на пошаговую видеоинструкцию, как, что, куда, какую кнопку по очереди нажимать, для того, чтобы вы могли правильно присоединиться, для того, чтобы вы могли завести деньги, для того, чтобы вы могли приобрести лицензию и стать в очередь на покупку. Контактные данные его, ну то есть все, все для того, чтобы начать э, даже самостоятельно разобраться, то есть пошаговая прям видеоинструкция будет внизу под видео.
A więc tak jak Roman tutaj powiedział, tutaj pod tym wideo zrobimy zsyłkę na rejestrację, zrobimy tak samo, tutaj tworzymy, ja bym to powiedział w moim, w, Tworzymy cały system i Roman ma już cały system, jak działać, a więc po prostu będzie tak samo wideo, wideo nagrane, w jaki sposób wejść, zarejestrować się krok po kroku, jak założyć, e, myśmy tego te przed chwilą nie powiedzieli, ale instrumenty na wywód pieniędzy, założenie pieniędzy, kupienie licencji, wszystko będzie tutaj, e, można powiedzieć, e, zrobione. Będziecie mieli po prostu e, instrukcję, jak krok po kroku móc zarabiać pieniądze. Ja powiem coś ze swojej strony. Ja jestem starszej daty, jak to się mówi, i dla mnie biznes internetowy był ciężki, jest ciężki, ale ja po prostu zobaczyłem i zrozumiałem. I na dzień dzisiejszy ten kryzys, który po prostu wytworzył się w świecie, on dał do zrozumienia, że tylko biznesy w internecie i tylko biznesy globalne przeżyją. I tutaj w dole będą wszystkie kontakty i będziecie mieli pomoc z mojej strony i tak samo pomoc od młodszego mojego kolegi fantastycznego Romana.
Ну, все, в принципе, мы все вкратце рассказали, показали, и буду рад видеть каждого в команде, помочь, разобраться. Будем устраивать конференции для э, рынка Европы, для рынка Польши. Будем развиваться, зарабатывать. Ну, в принципе, как-то так.
No, a więc tak jak Roman powiedział, no będziemy prowadzić wideokonferencję, e, będzie pomoc z naszej strony, będziemy rozwijać rynek polski i uwierzcie mi, my jest, Polska jest oknem na całą Europę. A więc po prostu będziemy, będziemy po prostu rozprzestrzeniać naszą propozycję biznesu na całą Europę.
Все, друзья, всем пока и до встречи в команде.
No tak, tak jak powiedział Roman, всем пока, więc wszystkich, cześć wszystkim, wszystkim dziękujemy i powiem wam tak, jeżeli coś było nie tak z tłumaczeniem, to uwierzcie mi, że my nie jesteśmy profesjonalnymi tłumaczami. My jesteśmy zwykłymi ludźmi. Ja języka rosyjskiego i ukraińskiego nauczyłem się na słuch. Roman uczy się ode mnie surżyka ukraińskiego i polskiego, ale dajemy sobie radę. Co to oznacza? To oznacza, że każdy może to robić. Pozdrawiamy, zapraszamy do naszej, do naszej komandy, do naszej grupy. No i wszystkim, wszystkim po prostu sukcesów.